Elo widzowie, następna część, bo nagrywam od razu po tamtym na filmiku. I bierzemy następny ładunek. Ziu. Co tu masz? Zaś. Za daleko nie chce mi się wracać. No już bardziej tu mogę przejechać. No to tu będzie chyba dwa części filmu. No, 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 no. No, no, no. Nie. Nie, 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 nie. Szkoda mi naczepy. Kurde. No, to bardzo się wciąga naczepy. Tu jest porządny odruch skrętu. Jak tu się skacze? Ty już skręcasz, już trzymasz strzałkę, żeby skręcić, to ona pół sekundy za szybko nie łapie. No, po czasie łapie. O. Kurde, hamuj. Miga się włączyłeś. Serio? I dalej nagrywam. OBS-a ustawiłem trochę inaczej zaś. Szybko. No jakby trochę płynny się zrobił. Trochę. Gra jest pilniejsza niż obraz. No a tutaj już będą chyba trzy części nawet. Jedziemy taką samą drogą. Ale ma to zabawa. Jedziemy. No. Bez przesady.
No nie jest za łatwo, żeby tak jechać. A nie równo na pasie. No ale kilka minut i już jest taką kamerą. Fajnie to wykombinowali. To mi się bardzo podoba. Ale muszę coś inną jeszcze w gierkach pograć. Bo nie będę cały czas taką samą grę nagrywał. Do niektórych już nudna, do niektórych fajna. Różnie mają lubię też gry. Niektóre gier nie kumam, a niektóre kumam. A to rzadko co kumam. To jest rzadkie. A już są na bok lecieć, no. No nie dziwię się. Prędkość robi swoje. Ja tu się wyrabiam. Nie ma tak łatwo. Gaz w podłogę i jadę. Dobra, tu jest ostry skręt, dobra. Tu już bardziej, tutaj najbardziej ostrzejszy jest. Zakaz wyprzedzania. Nie, kurwa, myślałem. Czerwono to tak do wyprzedzania. Się świtało się. No nie, zaś mam jechać jakieś te... Kurde, jeszcze. Nienawidzę tych szlambarzy. No nie, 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 nie. Szlak. Nie za chwilę trafię. I chyba mnie do kąta. Zaś będę jechał tak. Nie mogę wyczuć tych ciężarówek. Ile wydałem siana? Ja pierdykam. Siano tu leci jak bułeczki, bułeczki. O tylko 4000, ale...
Weszłem punktu wyjścia. Zaraz będę jechał taką samą drogą. Niestety. Mam się super. O, następny polagamy to wejdzie to ładunek. O. Za szybko zwalniam. Tu, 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 tu. No, trochę łaży. Ale maksimum z 80 jedzie maksimum. No, ale ładunek zajebisty, bo fajnie wielki. Co ja lubię wielkie ładunki. O, tutaj, chodź się, panie. Nie. Co tak jadę zią. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ja pierdykam. Autobus. No, troszeczkę poleciałeś. Fajnie. Lubię każdego przypierdzielać. Fajnie lecą jak te. Jak lecą te, kurde. Jak ci uderzą. Kurde, jak się to nazywa teraz? Zaraz muszę to sobie przypomnieć. Koczułki. Koczułki, koczułki, jakoś tak. No, troszeczkę będzie film dłuższy. Troszeczkę dłuższy będzie film, widzowie. Może coś nagram, czego używam dźwięk. Używam tutaj niż słuchawek. Bo ja wolę nie na słuchawkach mieć te dźwięki.
Używam bardziej tutaj, co widać za mną. Ale będzie może osobny odcinek, co to jest za firma. Którego roku to ja nie wiem, ale wiem, że to jest z PRL-u. Tyle mogę powiedzieć. Ale głośników do niego nie mogę znaleźć. Ledwo cudem to te wytrzymują, a to dopiero jakbym da pojedyncze głośniki. Bo to są zrobione podwójne. 8 tam, 8 tam, 8 tam, ale to tak nie wytrzymują i tak się nie wytrzymuje. Tak się to grzeje i tak się to grzeje jak alkohol. Mówię, gdzie mi chodzi o końcówkę mocy chyba to mówiłem. I o obie bramę środkową, w środku. To w ogóle tam się grzeje. Raz miałem na czerwono aż. Nie jebło, ale się świeciło jak psu jajca. No i jedziemy teraz tam, gdzie miałem wypadek. O, na boczek. Ciekawe, czy gdzieś tu jest skrót jakiś fajny. A, jeb. Jedziemy. Do 50 chyba wytrzyma. No. Oj, shit. No i dwuja. Trója. Jedziemy. O, jedzie ciężarówka. No, u was to trochę tnie, gubi klatki. Gdzieś tutaj mam ustawione na niskie jakość. O nie, wy mędy. Wy bardzo ode mnie kasę bierzecie za mandaty. Chodź tu, ja cię chętnie walnę po pierwsze ci derzak. Aha, dlaczego to jednak? Jedziemy, jedziemy. O! Gaz, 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 nie dogonią nas.
No, chyba na tym sypanie będzie koniec nagrania, widzowie. Takie będę robił ucięcia, może nie ucięcia, po prostu jak się to mówią. No kilka filmów na jednym towarze, jak jest daleko, to kilka mi się udało zrobić, da się zrobić, więc... Bo mogę filmy rzucać dwa razy na dzień. Jak dzisiaj mam wolny dzień. Nie, nie wolny dzień, ale... No. A, zatrzymać się tak. Ile litrów? 200 litrów. 300 litrów, 342 litry. Ile to pali? Więcej niż kurde auto. Dobra. Dobra. Dwójka, żeby fajnie tu jakoś taka inne równie stawać. O. O. Dobra. Więc idziemy w chwilę przerwy. Poszłem na kawę. Poszłem na kawę. Poszłem na kawę. Dużo piję. Dobra. Widzowie, widzimy się w następnym odcinku.
Like a spirits, I'm burning with my lyrics. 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 Make it move, make it groove. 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 Make it move, make it Make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Make it move, make it power experience. I'm murder like my lyrics. Power experience. I'm murder like my lyrics. Power experience. I'm murder.